Kolejny dzień. Ja musiałam zrobić tutaj poprawki elektryczne. I do czego mi się przydał bambus? Zrobiłam sobie takie jakby korytko. Nie wiem, czy będzie widać to. Nie za bardzo. W każdym razie przykręciłam się, bo tu wczoraj to wszystko było luzem, fakt, że ładnie zarobione. Dzisiaj wszystko to, co zrobiłam, te wszystkie końcówki musiałam podczepiać, bo bambus nie jest na tyle głęboki, żeby ten... Tu musiałabym mieć ten bambus, nie wiem, z 3 cm, jak te końcówki tak odstawały. Wszystko musiałam to zrobić tylko na taśmę izolacyjną. Wykorzystałam tego bambusa. Jak będę miała więcej bambusa, to dalej kable te umocuję, ale najważniejsze, zamocowałam to, co jest najczulsze. Bo dzisiaj rano wstałam i nie miałam znowuż prądu i światła, ponieważ tutaj te wszystkie uchwyciki, to wszystko podczepiało się pod wpływem koszyka. Zobaczymy, jak następna podróż minie. Elka maluje nasz zegarek ładnie, który powiesimy zaraz. No tutaj jest taki zegar. No ładnie, tak? Już koniec?
Tak.
Następny. Teraz wielbłąda. Zobaczymy, czy jeszcze zegarek chodzi, bo trochę z nami podróżował. Widzę, wskazówka krzywa, to trzeba zaraz ją będzie wyprostować. Zgniotła się w kartoniku. Mamy okazję oglądać starty paralotni. Lata nad samymi budynkami. Coś mu start nie wyszedł. Musiał się chyba cofnąć z powrotem. Ale zobaczymy kolejny jego start.
Coś tam się dzieje na górze. O, chyba będzie składał. Ja dzisiaj hamak rozkładałam między palmami i ciężko było mi go utrzymać, a tutaj taki wielki. Ja go widziałam na żywo rozłożony, to jest kawał metra, kawał takiej płachty. O, następny jakiś. Następny startuje. Rozbieg. Pamiętam, jak kolega mój też robił rozbieg.
Mamusiu, ja chcę jadłuj. To tutaj na raz. Mamo, ja chcę jeść. Słyszysz?
O, coś komuś nie wyszło. Złożył się. Odbicie ładne nogami i pofrunął. I znowuż pewnie za chwilę nam za palmy się schowa. Schowałam się trochę do kampera, bo wiaterek jednak jest już chłodnawy. O, tutaj fajnie sobie lawiruje. Ląduje nad kamperami i wylądował. Ładnie układa. A akurat jakieś reklamy mi przeszkadzają.